Hejka odklejka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zaczynam zupełnie nową przygodę, na którą czekałem od dawna, a właściwie <laughs> to tak naprawdę miałem kupić w tym roku wymarzony motocykl, ale inne marzenie skłoniło mnie do zmiany moich planów. Tak, otwieram własny, mały sklep z naklejkami, który będę swoimi rączkami projektował i produkował. Jakby zawsze lubiłem kreatywne rzeczy, ale nigdy nie myślałem, że zdecyduję się na taki krok. Ogólnie plan jest taki, że będę tworzył naklejki winylowe, które będę potem laminował, żeby uzyskać jak najwyższą jakość. Mam kilka pomysłów jeszcze, co by tu można ciekawego z tego zrobić, ale nie będę dzisiaj wszystkiego zdradzał. Na kanale będę dzielił się z wami swoją podróżą i trudami małego biznesu, chociaż kompletnie nie wiem, w którą stronę to mnie zawiedzie. Tak, dzisiaj mamy wielki dzień, bo przyszły pierwsze sprzęty, a dokładnie ploter Siser Juliet i drukarka Epson EcoTank L osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. Rozpakujmy te cudeńka, które są moim pierwszym krokiem do mojego małego biznesu. Już się nie mogę doczekać, jak pierwszy raz ich użyję. Jeśli chcesz śledzić moją drogę, zobaczyć proces powstawania naklejek i dowiedzieć się, jak to wszystko działa, <laughs> zostaw suba, kliknij dzwoneczek standardowo i daj mi znać w komentarzach, co chcesz zobaczyć w kolejnych filmikach. To dopiero początek, a ja już jestem mega podekscytowany. Dzięki, że jesteś tutaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!